Wieczór. Ja dzisiaj musiałam sobie zrobić szybciej przerwę w meczu, bo nie mogę. Nie mogę. Jak najbardziej kibicuję naszym, ale musiałam sobie zrobić przerwę i pomyślałam, że wpadnę do Was i przypomnę Wam zestaw Śnieżne Diamenty. Ja już umyłam twarz, zrobiłam sobie demakijaż i teraz co tu mamy w Śnieżnych Diamentach? W Śnieżnych Diamentach mamy nasz czysty retinol 0,5% i do tego mleczko kojąco łagodzące, takie fajne kokosowe, świetnie nawilżające. Gratis otrzymujemy płyn z kwasem hialuronowym, fajnie nawilżający też, docierający głęboko w skórę. I oczywiście nawilżający booster z ceramidami, z dwoma rodzajami kwasów hialuronowych, które nawilżają nam buźkę. Nawilżają nam buźkę w dwóch płaszczyznach. W tej płaszczyźnie można powiedzieć na zewnątrz, cześć Gosiu, i głęboko w skórze. Więc jak buźka umyta, to lecimy z dowilżeniem, z naszym gratisem. Hejka, hejka. Jak tam oglądasz mecz, czy coś tam szykujesz fajnego, pierniczki czy coś? <laughs> Także otulamy buźkę, nawilżamy, bo ja nie mogłam patrzeć na mecz, bo się zdenerwowałam. <laughs> Aczkolwiek mówię, karma wraca, dlatego gola nie było. <laughs> Dla Argentyny, dlatego że ładnie Szczęsny obronił. Także, ale musiałam sobie zrobić przerwę. Buźka naszym produktem gratisowym z zestawu Śnieżne Diamenty nawilżona. To teraz kremik pod oko. Nie oglądasz, <laughs> nie na twoje nerwy. No właśnie, na moje już troszeczkę też się zrobiło, że niekoniecznie, więc musiałam wyjść. Ła. Trochę za dużo kremu, no ale siły mam za wiele. <laughs> Kremik pod oko. Kremik możemy też kupić sobie w zestawie świątecznym. W zestawie świątecznym oko, mniej oko na święta. I tam mamy właśnie płyn do demakijażu oczu gratis, do tego właśnie fajnego kremiku z algami. <laughs> Okej. <laughs> Oko nawilżone. I teraz przechodzimy do retinolu. Ja jestem po 8-tygodniowym procesie retinizacji, co też widać po moim opakowaniu. Więc ja retinol stosuję już w dowolnym czasie, jak sobie życzę. Oczywiście w wieczornej pielęgnacji.
I najpierw nakładam sobie pompkę retinolu i to w zupełności wystarcza na naszą całą buźkę. Ojej, sobie to zamknę, wstawię. Na całą naszą buźkę wystarcza. Dla kogo jest taki zestaw właśnie z retinolem? Śnieżne nasze diamenty. Myślę, że dla każdego, kto skończył 21 lat, ponieważ przede wszystkim retinol pobudza naszą skórę do intensywnej regeneracji, do produkcji kolagenu, elastyny, która odpowiada za to, że nasza skóra jest młoda, jędrna, bez zbędnego wyświecania się, czyli też normalizuje wydzielanie się sebum. Dzięki temu, że skóra się regeneruje, czyli też ta odbudowa komórkowa następuje, więc procesy starzeniowe skóry zostają zatrzymane, spowolnione i oczywiście nasze linie zmarszczek się wypłycają, wygładzają właśnie przy regularnym stosowaniu. I co jeszcze można powiedzieć o retinolu? To, że właśnie jeśli mamy przebarwienia na skórze, to też one zostaną zredukowane dzięki temu, że retinol troszkę wytrąca nam tą melaninę z naszej skóry, czyli te zbite komórki melaniny, które właśnie powodują nam przebarwienia, zostają rozbite i one się wypłycają. Także też na przebarwienia działa, działa właśnie na nasze zmarszczki, działa na poprawę naszego owalu twarzy, bo jędrność, gęstość skóry nam się zmienia. Jeśli mamy niedoskonałości, zaskórniki, czy też właśnie w takiej dojrzałej fazie, <laughs> jeżeli mamy skórę już taką bardziej dojrzałą, czyli nie taką nastoletnią, to właśnie też i na trądzik nam bardzo dobrze zareaguje nasz retinol. Także działa naprawdę, naprawdę bardzo dobre rzeczy w naszej skórze, bo to jest pochodna witaminy A. A witamina A to jest witamina młodości i witamina A generalnie jest produkowana przez nasz organizm, tylko właśnie po 21 roku życia ta produkcja w naszym organizmie jest dużo słabsza niż jeżeli nasz organizm jest w okresie nastoletnim, gdzie hormony i wszystko buzuje. Kiedy to wszystko się uspokaja, to właśnie ta produkcja też nam spada i dlatego fajnie jest się wspomagać kosmetykiem, który odbudowuje nam tą skórę. Do tego mamy mleczko kokosowe, które koi i fajnie nawilża naszą skórę, bo retinol tą skórę nam nie dość, że odbudowuje, ale troszeczkę też nam wysusza tą skórę, dlatego fajnie jest używać produktów silnie nawilżających podczas retynizacji, podczas nakładania retinolu. Jak widzicie, ja sobie nałożyłam retinol i po chwili dopiero dokładam to mleczko.
Dlatego, że ja już jestem po procesie retynizacji i moja skóra już jest do tego przyzwyczajona, więc to nawilżenie może być na takim poziomie, jak potrzebuję. Przy samym procesie retynizacji troszeczkę więcej tego nawilżenia potrzebujemy, choć przy mojej takiej tłustej, mieszanej skórze ja nie zauważyłam żadnego przesuszenia się mojej skóry. I też dziewczyny, które stosowały mniej więcej równo ze mną ten retinol i miały cerę bardziej suchą, też nie zauważyły u siebie jakiegoś nadmiernego przesuszania i pewnie też dzięki temu, że właśnie to mleczko jest stosowane. Teraz użyję sobie kolejny gratis, naszą nowość, letnią nowość, czyli nasz booster z kwasem hialuronowym, z kwasem hialuronowym w postaci dwóch cząsteczek, które jedna z nich przenika w naszą skórę i odbudowuje naszą skórę, nawilża od wewnątrz, a druga część zostaje i nawilża naszą skórę na wierzchu. Ja tego nawilżenia aż tyle nie potrzebuję, więc taka dosłownie kapeczka mi wystarcza, ale jeżeli masz skórę taką suchą, przesuszoną, miejsca przesuszone, to właśnie fajnie ten booster będzie u Ciebie działał. I na tak wypielęgnowaną buźkę możesz nałożyć krem na noc, bądź wzmocnić sobie pracę tych kosmetyków, nakładając sobie serum, tylko nie z witaminą C. Więc ja w tym czasie sięgam sobie po serum, które jest liftingujące z serii Repair. I potem na to nałożymy sobie kremik na noc. Także taka troszeczkę dzisiaj bogata, liftingująca seria. To serum też fajnie się nadaje pod makijaż, bo ono fajnie wygładza naszą skórę, nadaje taką aksamitną gładkość. Troszeczkę mam wrażenie, że po tym serum ta skóra jest tak muśnięta właśnie takim aksamitem. Także fajnie, fajnie na tym serum wygląda podkład. I wszystkie ruchy wiadomo, na boki i ku górze. I kremik na noc. Ja na okres zimowy przechodzę na serię do cery suchej, mimo że mam właśnie tą mieszaną tłustą. Na dzień po prostu używam do mycia twarzy żelu i to akurat mojej skórze bardzo fajnie pasuje teraz. Kiedy ogrzewanie chodzi, mróz jest na dworzu albo po prostu chłodniejsze powietrze jest, to jednak troszeczkę bardziej jest to wszystko wysuszone. Dlatego też odżywia moją skórę i daje troszeczkę więcej nawilżenia niż latem.
No i teraz będę mogła usiąść, odpocząć, bo mecz się pewnie jest przerwa <laughs> i będę miała chwilę oddechu, a potem druga połowa i trzymanie kciuków za naszych, żeby było dobrze, żebyśmy wyszli z tej grupy i niech lecą, niech lecą, niech grają chłopaki, niech kopią jak najmocniej i jak najwięcej goli. I to jest właśnie pielęgnacja taka wykonana z naszym zestawem Śnieżne Diamenty. On generalnie na chwilę został wycofany. Co ja zrobiłam z boosterem? Nie wiem, tu mam z witaminą C. Dobra, okej. Przecież trzymam. Wytrącili mnie z równowagi tym meczem, naprawdę. Także kupując sobie zestaw Clinical Solution otrzymujemy booster nawilżający i też nawilżenie w postaci płynu z kwasem hialuronowym. Także kupując dwa produkty, dwa produkty dostajesz gratis. Fajnie. Czadowo. Na chwilę zniknęły nam śnieżne diamenty, zostały wyprzedane z magazynu, ale dostaliśmy informację, że wracają, wracają. Jeszcze jedna partia taka limitowana zostanie dostarczona, także podobno od jutra mają być w sprzedaży. Aż mi słów brakuje. Mają być w sprzedaży, także jeżeli masz na nie ochotę, to serdecznie Cię zapraszam. A teraz idziemy odpocząć. Niech ta buźka się zregeneruje, zanim do poduszki się przytulę. I idziemy zobaczyć, co tam się dzieje w tej naszej reprezentacji, jak tam meczyk. Także spokojnej nocy i zapewne do zobaczenia jutro. Dobranoc.